Yo, siemanko, z tej strony Filip, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w kolejnym odcinku z Od Żula do Króla, odcinek numer trzydzieści dwa. Dzisiaj pięknie jedziemy y, sobie kopać ziemnioczki. Jedziemy kopać kartofle. Y, jeżeli się uda, to może jeszcze coś tam innego porobimy, ale wątpię. Więc tak to będzie wyglądało, że dzisiaj cały odcinek będzie z kopania, więc już możemy w sumie siada, zasiadać i jechać. Możecie po raz kolejny widzieć znowu nowe y, kolorki. Podłączyłem kabelków jakiś. A, nie podniosłem. Yy, możecie widzieć znowu nowe kolorki. Ale wgrałem sobie te shaderki i te shaderki jeszcze ładniej mi się podobają. Ten może nie ma jakiejś nie wiadomo jak dużej zmiany pomiędzy tamtymi, co miałem przed tamtą moją zmianą. Ale ja wam pokażę może ta w taki sposób, no tak. Pokażę wam to w taki sposób, że tamte kolorki, jakie miałem wcześniej, to są mniej więcej takie o, na wyłączonym. I na wyłączonym też można by grać, bo to są same shaderki i te shaderki tak w miarę fajnie wyglądają też. Ale jak włączam sobie tak o, to jest ładniej według mnie. Jest tak bardziej kolorowo. Wiadomo, że jest jedenasta i to jeszcze nie jest taki najfajniejszy efekt, więc kolorki będą fajne. No, a ogólnie trzydziecha coś mi tutaj nie chce jechać. Panie. Co pan robisz? No, chwaściki wyszły na rzepaczku. Będziemy w następ-, no, w następnym albo za dwa odcinki pryskać. Pięknie chwaściki na rzepaczkach. Bynajmniej mam nadzieję. Więc tak to będzie wyglądało właśnie. No kurde, nie chce mi ta trzydziecha jechać. dwadzieścia dwa na godzinę i tyle. No, może, może faktycznie potrzeba już remontu silnikowego. <laughs> Może już zaniemogła. W sumie kiedy szesnaście motogodzin bez remontu. Mogła, mogła już zaniemóc. No ale powinna jechać, no.
Nie no, jedzie. Prawda, trochę może wolniej, ale ważne, że jedzie, tak? No tak szczerze, dużo bardziej wolę czterdziechę niż yy, trzydziestkę niż czterdziechę. Właśnie najprawdopodobniej, widzowie, będzie to tak robione, że jeżeli będziemy kupować następny ciągnik, to czterdziestka idzie wek. Bo tak jak na początku się można powiedzieć, że cieszyłem, że kupuję czterdziechę, a nie sześćdziesiątkę, tak teraz wolę dużo bardziej trzydziestkę niż tą czterdziechę, naprawdę. Czterdziecha jest taka niechciana w tym momencie u mnie tam, u mnie na gospodarstwie, więc no. Dobra, teraz kontrol I. Czy wysypywuje nam ziemniaczki? Nie wysypywuje. Przerwij wyładowywanie. No to co? O, jest. Jest, dobra, będzie sypało. Na początku to się musi ogarnąć. Dobrze, że to ma jakiś taki lekki zbiorniczek tutaj. Dobra, kontrol I, żeby mi teraz nie wysypało na drogę. No, tak, więc tak to wygląda. Kontrol I. No, wiedziałem, że będzie wysypywać tutaj. Wow, co jest? Czego nie chciała jechać? Dobra. No i jedziemy. Ale czemu ona nie wysypuje? Co jest z nią nie tak? Nie wiem, jeszcze wolniej jechać? Trzy na godzinę? Dwa? Dobra. Uporowo wolna akcja kopania ziemniaków. No nie no, ona... Coś jest z kopaczką nie tak. Przecież normalnie mi zawsze ta kopaczka działała, a teraz jak zwykle chcę nagrywać odcinek, to coś się musi spierdzielić. Tak jest zawsze.
Muszę się zatrzymywać, bo jest sto procent, a ona nie chce wysypać tego. I robi takie kubki pojedyncze. Nie robi tego tak fajnie, tylko takie pojedyncze kubki. No coś jak zwykle jest nie tak, bo chcę nagrać odcinek. Dobra, postarajmy się tym nie przej- nie przejmować. Super, cieszę się, że nie mam dostępu do tego terenu, no. Naprawdę. Nie wysypię? No co jest z tą kopaczką nie tak? No już tutaj nawet nie kopię, ale... No naprawdę. Miałem wyłączone co? Nie rozumiem już tej kopaczki. Raz działa, raz nie. Dobra, postarajmy na, się nagrać ten odcinek. Się nie wkurzać aż tak bardzo. Tak, żeby było fajnie, pięknie, bezpiecznie. Prawda, co chwilę pewnie będziemy musieli się zatrzymywać, bo będzie pełna, a kopaczka nie będzie chciała nam opróżnić. Wow. Czy w ogóle dużo mniej F P S-ów jest? Nie wiem. Jedźmy jeden na godzinę, może to, to coś da. Nic to nie daje. No tak czy siak. Tak jak nie chciała, tak nie chce. No to nieźle, nie? Fajny odcinek już co nagrałem. Fajnie, no. Oporowe kopanie ziemniaków. Oporowa kopaczka.
Dziwne, że nie wywaliło wszystkiego tam na łąkę sąsiada. Coś, coś tak właśnie czułem, że tak zrobi. Dobra. Nie no. Jak dwa kółka zrobię, będzie dobrze. No cóż to jest zrobione, że to nie chce działać. Ale na innych seriach mi widzowie ta kopaczka działa normalnie. Tylko teraz ma jakiś dziwny problem. No normalnie, jeszcze nie wiem, z pół miesiąca temu nią kopałem sobie ziemniaczki. Pięknie, jak samemu sobie grałem. I było wszystko git, a teraz ma jakiś problem. Ja nie wiem, nie? Od czego to zależy, to już... Ona żyje po prostu własnym życiem i tak jak kiedy jej się podoba, wtedy ona sobie te ziemniaczki wywali. A tak to ma wywalone. No i chciałem se porobić fajną akcję, ale wyszło jak zwykle. No bo tak się nie opłaca, bo ona nie, nie nadąża wywalać w ogóle tych ziemniaków. Jedę pięć na godzinę, ona nie nadąża wywalać tych ziemniaków i to jest bez sensu. Muszę stawać, poczekać aż trochę więcej wywali niż te dziesięć litrów. I teraz dopiero jechać. Przez, kurde, trzy i pół sekundy i znowu stawać. Nie no. Co to jest? No toż... Miało być tak fajnie, tak ogniście. No jest tak bez sensu. No i nie chcę wywalać tych ziemniaków, no.
Ja może polecę po wiaderko. Wiecie co? Ja ją tu zostawię, żeby ona sobie te ziemniaczki powywalała. Mm, a ja sobie tutaj przyjdę. Paszowoz mnie nie chce puścić. Dobra, wywalimy sobie co prawda kiszonkę z tego wiadra. Dobra. Yy, Gdzie jest wiadro? Mamy wiadro. Dobra, i po prostu sobie będziemy zbierać. Już tak tego. Te ziemniaki. Po prostu na łyżkę. Tak o. No tak właśnie chciałem robić, albo po prostu z podłogi zbierać, no ale kopaczka ma inne plany, no. O! Jest! Działa! Naprawiłem! Kopię! No i dobra, teraz można fajnie robić akcję kopanie ziemnioków. Nie wiem, od czego to zależy. No widzicie, nagle się naprawiło i nagle kopię. No jest, kurde. Wszystko pod znakiem zapytania. No ale dobra. Prawda, już jest taka minuta, że my tutaj nie zdążymy nakopać. No nie wiem, zrobimy jeszcze z dwa okrążenia dookoła tego pola i już będziemy musieli zbierać, jeżeli będę chciał coś zrobić też ze zbierania ziemniaków. Tym moim pięknym wiaderkiem. Bo tak, no to już nie mam czasu, bo za długo jechałem to jedno okrążenie. No dobra. Ajajaj. Bo trzeba będzie zainwestować w sprzęt do ziemniaków. Albo w ogóle wyjść z tych ziemniaków. Te ziemniaki są tylko dla świń. Tylko i wyłącznie, bo nawet ich nie sprzedaję. Bo tyle, ile ich będę miał, to tyle zjedzą mi świnie. Na spokojnie, dlatego no nie opłaca mi się tego sprzedawać. Tym bardziej, że w sumie sieję, sadzę te ziemniaki tylko dla tych świń. Żeby miały co jeść. No i już piętnasta minuta jest. Ja pierdzielę. No już dziewiętnasta godzina. No ja no.
No ogólnie w sprawie tych shaderków to może wam się wydawać, że jakoś dużo się nie zmieniły, bo dużo się nie zmieniły od tamtych, co miałem przed zmianą. No ale jest fajnie. Mi się podoba. Są trochę inne kolorki, bo jest takie odświeżenie trochę tego F S a. Ten spoko. Dobra. Teraz sobie odjedziemy trzydziechą na bok. No już myślałem, że nawet nie podniesie. Dobra. Gasimy maszynę. Nie, dobra. Co trąbisz? Chłop co trąbi, bo się tu łażę. No nieźle, nie? Dobra, ale to było głośne. Głośne jest to wysypywanie ziemniaczków, jak zawsze. Tak, trąb na mnie, bo się, se tu stoję. No tak, trzydziestka ci nie pasuje. Debilu. Wiecie co? Ja się nie będę pierdzielał. Auta mają znowu jakiś problem. Jak zawsze. Bo absolutnie zawsze auta mają problem o to, że sobie stoisz ciągnikiem i na poboczu mają pustą drogę, no ale oni mają problem, nie? Oni, oni mają problem. Po prostu. I jakim cudem niby ja tą przyczepę sięgłem? Bym chciał sięgnąć tą przyczepę, to bym za żadne skarby nie mógł się sięgnąć ani przestawić. Tak tą łyżką. No nie wiem, nie? O, no to, Zeto, zapomniałem, że Zetora teraz będzie miotać jak szatan. Nie, no znowu zbieranie ba-, tej bawełny. Znowu zbieranie ziemniaków. Znowu ładowanie na przyczepę, taką samą w sumie jak ładowałem. I znowu podnoszająca się maszyna, która zbiera. Nie no, flashbacki mam z live'a. Na live'ie też tak było, tylko że to była dwudziestka piątka. No tu jest dwudziestka dwójka.
No, na live też tak było. Też była trzydzieści, a nie, tam była trzydziecha z tą, czy nie? A chyba trzydziecha kopała, no. No, coś takiego. Oczywiście, no. I nie mogę już, widzowie, pojechać po obciążnik, bo zanim ja pojadę po obciążnik i zanim ja wrócę, to już... To ja już będę mógł kończyć odcinek. Dlatego, no, pomęczymy się. Ja lubię się męczyć i wkurzać przez farminga. Powkurzajmy się razem. Tak, i teraz nie zbieraj. Nie masz rację, tak? Nie zbieraj. Po co masz zbierać? Zebrało, wow. Dobra. No dziewiętnasta minuta. Jak ten czas szybko leci. Ja nie mogę nagrać filmu żadnego. Przecież co ja w tym filmie zrobiłem? Nic. Nie no. To, to niezły film ze zbierania ziemniaczków, no. Cztery razy dookoła objechane pole. Siedem łyżek załadowanych i koniec odcinka. Łycha. Nie ładuję całej, bo i tak go będzie miotało. A tak to może nie będzie go tak miotać. A, no właśnie, dorobiłem te przystawki. Tam pięćset złotych. Mm, cały koszt mnie wyniósł. No i ogólnie już jest plandeka, nie? Ten z... Taka większa przyczepka już. Po dziesięć to nowy zestaw, te... dziesięciotonowy zestaw teraz będzie można wozić. Wozić. Bo to jedenaście prawie. Ten z gicior. Fajno, fajno. No. Czekajcie, czy ja mówiłem na początku odcinka, że może po wykopaniu ziemniaczków coś jeszcze zrobimy? No to nieźle. Ja bym to musiał jeszcze z dwie godziny tu robić.
Dobra, ważne, że nagrałem odcinek, tak? Odcinek na czwartek? Albo piątek. Nie wiem, zgubiłem rachubę, bo tak ostro na zapas lecę z tymi odcinkami, że ja już nie wiem, na kiedy ten odcinek jest. No, ale muszę tak w sumie powyzbierywać trochę tych ziemniaczków, no bo inaczej po prostu nie będzie szło. Nie będzie szło. Po prostu kopaczka mi się będzie blokowała, tak jak już to robiła. Na przykład na poprzeczniaku. Dlatego muszę tak zrobić. Jak już trochę zbieram, to zbieram do końca. No chyba że przyczepa się zrobi pełna, no to wtedy to jeszcze chwilę pokopiemy. To prawda, zaraz ta przyczepa pełna będzie, ale to dużo tych ziemniaczków z tego poletka tu będzie. Cholera, takie małe poletko. To może i tu też tego yy, żyta trochę sypnąć. Muszę zobaczyć, co tu sieje. Bo zapomniałem. O, no. No. No też tak sądzę. Dobra, ale nie będziemy już odpalać trzydziestki, bo to szkoda paliwa. Dozbieramy tą pełną łyżkę i kończymy to. Jakim cudem to trafiło do internetu? Nie mam pojęcia. Dobra, ten to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.